I dzisiaj znowu o kucykach. Haha, żartowałem! Siemano, z tej strony Mrożon i mamy 230 dni do matury. Każdy człowiek na całym świecie w większości swojego życia, nieważne czy jest w szkole, pracy, bawi się ze siostrą, bratem lub jaszczurką, a nawet kiedy ogląda ten film, jest w stanie czuwania. Wszyscy w większości czasu naszego życia jesteśmy na tak zwanej jawie, czyli sobie w tym czasie chodzimy, rozmawiamy i mamy świadomość tego, że wszystko dookoła nas jest prawdziwe. A w naszym ludzkim procesorze zwanym mózgiem rejestrowane są fale alfa i beta. Ale o tym chyba wie każdy i raczej nie trzeba tego nikomu przedstawiać. Porozmawiajmy więc o czymś przeciwnym, czyli o śnie. Tak, to ten drugi czas, w którym przeciętny człowiek spędza przez całe życie około 20 lat. Oczywiście charakteryzuje się zniesieniem tego, co mamy na jawie, czyli świadomości, ale nie zawsze, oraz bezruchem. Kiedy każdy z nas kładzie się do najlepszego czworonożnego przyjaciela człowieka, czyli do łóżka, i zamyka swe piękne ślepia, w jego procesorze, czyli mózgu, zachodzą różne ciekawe rzeczy. I pokrótce postaram wam się je przekazać. Na początek, chwilę po tym jak położymy się spać, nasz mózg rejestruje falę alfa i my się czujemy tacy zrelaksowani, jest taki stan relaksacji, ale on trwa bardzo krótko. Potem następuje tak zwany płytki sen, zwany także półsnem i to jest takie przejście, wprowadzenie do tego, żebyśmy zasnęli i ono trwa tam od kilku do kilkunastu minut, ale w momencie, kiedy ktoś by nas obudził, to nawet nie poczujemy, że spaliśmy. Następnie wchodzimy w fazę zwaną NREM, tłumaczyć można Non-Rapid Eye Movement. Co to jest REM? O tym później. Jest to kolejna faza snu. Nasz mózg przechodzi na falę delta i theta i w tej fazie następuje taki naprawdę głęboki wypoczynek. W tej fazie dopiero odpoczywamy. Jest to najdłuższa faza, bo trwa około godziny. Nasze ruchy gałek ocznych są bardzo wolne. Mózg bardzo, jakby cały organizm bardzo się wycisza. Nasz organizm pracuje wolniej, krew pompowana jest wolniej, jelita wszystko robią wolniej, ogólnie cały organizm włącza się w takie jakby uśpienie, odpoczywa i robi wszystko wolniej. I tutaj może dla niektórych będzie to zaskoczenie, w takiej fazie nie występują sny, a jeśli się pojawiają, to po prostu bardzo, bardzo rzadko. Czasami pojawia się po prostu jakieś wrażenie spadania, które jest pewnie większości z Was dobrze znane. Im więcej w tej fazie mamy fal delta, tym głębiej śpimy i tym trudniej nas obudzić. Człowiek obudzony w tej fazie po prostu nie ogarnia na początku i nie wie, co jest grane, w jakim jest świecie. Po skończeniu się fazy NREM przechodzimy w fazę REM, czyli Rapid Eye Movement, szybkie ruchy gałek ocznych.
I tutaj zaczyna się zabawa. W tej fazie już tak bardzo nie odpoczywamy jak w fazie NREM. Nasz mózg jakby się włącza, nasze tętno bije szybciej, pojawia się nieregularny oddech i możemy mieć wtedy, nie, mamy wtedy marzenia senne. Nawet jeśli mówisz, że nic się nie śni, to ja ci powiem, że ci się śni, tylko po prostu o tym nie pamiętasz. Długość fazy REM jest zależna od tego, jak długo śnimy. One zaczynają się od kilkudziesięciu minut i co następną fazę jest to wydłużane. I tutaj ta nazwa szybkie ruchy gałek ocznych odnosi się do tego, że w momencie, kiedy my śpimy, to nasze oczy ruszają się tak, jak poruszałyby się w śnie, a nie poruszamy swoim ciałem tylko dlatego, ponieważ mamy na sobie tak zwaną klatkę paraliżującą, która wyłącza nam jakby całe ciało i nie ruszamy po prostu, jak biegniemy w śnie, no to nie biegniemy w łóżku, prawda? Po zakończeniu fazy REM przechodzimy w fazę NREM, znowu odpoczywamy, znowu mamy głęboki sen, znowu wszystko się dzieje wolniej. Później mamy znowu fazę REM, śnimy sobie o kwiatkach i innych rzeczach. Ta faza REM jest coraz dłuższa, potem faza NREM, potem faza REM, która jest jeszcze, jeszcze dłuższa, potem faza NREM. I dlaczego o tym mówię? Może zastanawiacie się, dlaczego jest tak czasami, że idziemy spać o nie wiem której godzinie, śpimy 12 godzin, wstajemy i czujemy się po prostu strasznie, nie chce nam się nic, a jest tak czasami, że śpimy 2-4 godziny i jest wszystko dobrze, normalnie możemy zabojować świat i nic się nie dzieje. I ja wam powiem dlaczego. Zależy to oczywiście od tego, w której fazie snu się budzimy. Tak jak mówiłem, jak wspominałem, faza NREM jest to faza bardzo głębokiego snu. W momencie, kiedy ktoś wybudzi nas z fazy głębokiego snu, będziemy zaspani i najchętniej położymy się od razu spać, więc to jest właśnie to, o czym mówiłem, że czasem jest tak, śpimy długo, budzimy się w fazie NREM i po prostu jest dupa, bo nie czujemy się wyspani. W momencie, kiedy obudzimy się w trakcie fazy REM, czyli w trakcie marzeń sennych, jesteśmy wypoczęci. Tylko że jeśli obudzimy się w połowie tej fazy, czyli w trakcie snu, no to też nie jest za fajne. Czyli optymalnym rozwiązaniem jest to, żeby obudzić się w momencie, kiedy tu mamy fazę REM i ona już i zaczyna iść w fazę NREM. I tu w momencie, kiedy kończy się faza REM, a zaczyna przechodzić w fazę NREM, należałoby się obudzić i w momencie, kiedy tak się obudzimy, na pewno wstaniemy rzeźcy i wypoczęci. Ponieważ są szacowane długości każdej fazy ogólnie dla każdego człowieka, w internecie możecie znaleźć coś takiego jak kalkulator snu, którym możecie tam obliczyć sobie, jaka powinna być wasza optymalna godzina do zaśnięcia lub pójścia spać tak, aby obudzić się wypoczęci na daną godzinę. I tu zaznaczam, jeśli obliczycie moment pójścia spać, no to okej, to wtedy jest moment, w którym po prostu kładziemy się do łóżka. Ale jeśli jest to moment zaśnięcia, to musicie wziąć pod uwagę, że średnio człowiek potrzebuje 14 minut na to, żeby zasnąć. Niektórzy ludzie także uważają, że w mózgu możemy ustawić sobie tak zwany alfa budzik. Działa to mniej więcej tak, że przed zaśnięciem wyobrażamy sobie tarczę zegara, powoli przesuwamy jego wskazówkami i ustalamy sobie godzinę, na którą planujemy się obudzić. Tylko to jest jedna z tych rzeczy, jeśli do której nie podejdziemy totalnie poważnie, że nie na zasadzie sprawdzę sobie, bo pewnie będzie niezła beka, jak się nie uda, tylko trzeba w to naprawdę uwierzyć. Ale przypomnijcie sobie, że na pewno mieliście kiedyś taką sytuację, że przyjście spać, a następny dzień miało się zdarzyć coś niesamowitego. Nie wiem, wyjeżdżaliście na wycieczkę i potem jest tak, że zasypialiście i budziliście się godzinę, pół godziny przed budzikiem, tak żeby nie zaspać. I to działa mniej więcej na takiej zasadzie. Powodzenia! Mam nadzieję, że od dzisiaj każdy z Was będzie budził się rano rześki i wypoczęty. I tym pozytywnym akcentem kończę ten odcinek, ale jest to taki wstęp do paru kolejnych materiałów, które również będą zahaczały o tematykę snów i mam na myśli tutaj marzeń sennych oraz czegoś tak niezwykłego i wspaniałego jak świadome śnienie. Haha, widzicie, jakiś fajny temat też umiem znaleźć. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do jutra. Słodkich snów. Jakby ktoś myślał coś w stylu, o, po co mi wiedzieć coś na temat świadomego snu, to ci powiem, że w trakcie świadomego snu możesz se podupczyć.